Gromadzi nas Chrystus Pan. W świątyni, w Bożym Domu doświadczamy Boga osobowego, którego pragniemy zaprosić do naszych serc, umocnić się w spotkanie z Panem życia, śmierci i czasu. W tym dniu szczególnym, w sto drugą rocznicę odzyskania niepodległości, w święto narodowe niepodległości, myślimy o dziejach naszej ojczyzny, która po stu dwudziestu trzech latach niewoli uzyskała niepodległość. Łączymy się dzisiaj w duchu wiary, miłości i nadziei z całym naszym narodem, z mieszkającymi na polskiej ziemi braćmi i siostrami i z tymi, którzy w różnych miejscach na świecie ten dzień wyjątkowy przeżywają w łączności z Polską, ze swoją ojczyzną. Nade wszystko chcemy dziękować Bogu. W naszych sercach niech będzie jak najwięcej tej wdzięczności dla tych, którzy w tamte dni wywalczyli w różny sposób oczekiwaną tak długo niepodległość dla naszego narodu. Polecamy wszystkich, aby dobry Bóg tworzył dla nich bramy nieba. Modlimy się również za cały dom Polski, za naszą ojczyznę. Modlimy się za mieszkańców naszego miasta. Polecamy rządzących, odpowiedzialnych za dziś i jutro Polski. Modlimy się za tych, którzy odpowiadają za naszą małą ojczyznę, za Stalową Wolę, za powiat stalowowolski, dla wszystkich, którym Bóg zlecił troskę o dobro innych, wypraszamy światło Boże, otwierali się na natchnienia Ducha.
Módlmy się o jedność w naszym narodzie. Módlmy się, by dobro naszej ojczyzny i narodu zwyciężało z dnia na dzień i by troska o nie pobudziła wielu i wszystkich do działań, które podobają się Bogu i są oczekiwane przez naród. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, gdy wnikamy w Słowo Boże, wyznaczone do odczytania na dzień dzisiejszy w czasie Eucharystii, to myślimy przede wszystkim o wdzięczności. O wdzięczności za uwolnienie. Zakończyło się zniewolenie. Chrystus Pan jest najważniejszy tutaj. Nie ten Samarytanin. Zbawiciel zdążający do Jerozolimy. Przechodzi przez pogranicze, w innych tłumaczeniach czytamy przez środek Samarii. Wiemy, jakie różnice dzieliły te dwa narody. Różnice społeczne, kultyczne, religijne. A oto Chrystus Pan te granice znosi, wszelkie granice, to co dzieli ludzi. Przezwycięża swoją osobą i mocą boską. Ci, którzy byli trędowaci, żyli na marginesie, nie wolno im było wchodzić do miast, żyli poza jego murami. Jeżeli ktoś się do nich zbliżał, musieli wołać nieczysty. A tutaj wołają do Jezusa, by ich uzdrowił, ulitował się nad nimi.
Gdzie tamci, pyta. Dziewięciu uzdrowionych poszło do świątyni. Tylko jeden przyszedł do Jezusa, by wyrazić swoją wdzięczność za to, co dla niego uczynił. Wyznał wiarę w Boga. Oddał pokłon Chrystusowi Panu. Miał świadomość tego, co się wydarzyło. Tak oto i myśmy przyszli do Boga, przynosząc ze sobą wszystko to, co składa się na nasze życie, myśląc też o ojczyźnie naszej, o narodzie, braciach i siostrach i myślą, wracając do tamtych dni przed ponad stu laty. I w naszych sercach jest też wdzięczność za to, co Bóg uczynił narodowi, ojczyźnie, przez konkretne osoby. Tak Bóg działa w historii, tak jak te treści historiozbawcze niesie Ewangelia, którą się zagłębiamy stale. I w nauczanie Kościoła, by rozumieć głębiej, co znaczy wolność, co znaczy prawda, dobro, miłość. Święty Jan Paweł drugi w encyklice Veritatis Splendor tak mówi do nas. Ludzkie problemy najczęściej dyskutowane i rozwijane, rozstrzygane we współczesnej refleksji moralnej, sprowadzają się wszystkie, choć na różne sposoby, do zasadniczej kwestii wolności człowieka. W działaniu moralnym człowieka istotna jest relacja pomiędzy wolnością a prawdą i dobrem. Problemy natury etycznej, przed jakimi staje dzisiejszy człowiek, sprowadzają się do kwestii ludzkiej wolności.
Moralność ludzkiego życia rozbija się o kształt przyjętej koncepcji wolności. Niektórzy rozpowszechniają zafałszowany obraz ludzkiej wolności. Mówią, że jest absolutem, możliwością, a nawet koniecznością nieustannego tworzenia wartości kierujących postępowaniem człowieka. W konsekwencji wolność miałaby oznaczać dowolność w działaniu, którego jedynym kryterium stałaby się właśnie, stałoby się upodobanie człowieka. Tak rozpowszechniony indywidualizm staje się siłą destrukcyjną, obracającą się przeciwko wszystkim. Tymczasem dla świętego Jana Pawła drugiego prawdziwa wolność oznacza coś innego. We wspomnianej encyklice Veritatis Splendor pisze, że wolność prawdziwa to szczególny znak obrazu Bożego w człowieku. Istnieje nie tylko prawo, ale i moralny obowiązek poszukiwania prawdy i trwania przy niej. Tak ukształtowana wolność sprzeciwia się przeżywaniu jej na sposób źle pojętej autonomii, czyli suwerenności stawiającej wolność przed prawdą. Mówienie, że prawda jest wytworem wolności, sprzeciwia się prawdzie o człowieku. Prawda odgrywa rolę fundamentalną na polu moralnym, ponieważ nie pozwala zagubić się człowiekowi w gąszczu odpowiedzi, jakie świat próbuje udzielać, stawiając czoła konkretnym wyzwaniom. Święty Jan Paweł drugi podkreśla prymat prawdy nad wolnością i przywraca temu związkowi rangę fundamentalnej zasady życia i refleksji moralnej wolności. Wolność zależy od prawdy.
Dlatego tak istotna jest prawda o człowieku oraz to, by człowiek mógł ją w pełni poznać, a poznawszy realizować. Nie oznacza to nic innego, jak tylko to, że wolność jawi się jako imperatyw moralny, wyzwanie do stawania się odpowiedzialną. Możemy powiedzieć, im więcej człowiek czyni dobra, tym bardziej staje się wolnym. Wolność czyni człowieka odpowiedzialnym za swoje czyny. Wolność oznacza więc realizację, wypełnienie prawdy człowieka o sobie samym. Jest władzą, która daje możliwość wypełnienia tego, czym jest osoba, do czego została osoba ludzka powołana. Prawda, z którą ma się związać ludzka wolność i wyrazić przez, poprzez działanie, wpisana jest w naturę bycia osobą. Człowiek posiada światło rozumu, które Bóg mu ofiarował. Naturą człowieka jest więc jego rozumność, czyli miarą wolności człowieka jest prawda o nim samym zapisana w jego naturze. Człowiek nie jest wolny w sposób absolutny, bo w niego wpisana jest prawda, której on sam nie tworzy. Jeśli sprzeciwia się tej prawdzie, którą ma rozpoznać, to kieruje się przeciwko sobie samemu, wchodząc na drogę destrukcji własnego człowieczeństwa. Największy z rodu Polaków wskazuje na rozumowanie. Jest to tak ważne, by prawda czyniła człowieka wolnym. W encyklice Fides et Ratio święty Jan Paweł drugi przypomina nam, że z wymogu poszukiwania prawdy wynika inny obowiązek, a mianowicie konieczność poznawania dobra moralnego, którego ostatecznym fundamentem jest dobro najwyższe, sam Bóg.
Dotyka tutaj święty Jan Paweł drugi ważnego problemu, jakim jest związek pomiędzy dobrem, wolnością i prawdą. Przestrzenią poprawnego ułożenia powyższej relacji jest sumienie. To w nim ludzka wolność staje się poszukiwaniem czy odkrywaniem dobra w perspektywie prawdy. Osąd sumienia ujawnia więź łączącą wolność z prawdą, bo sumienie jest świadectwem samego Boga, którego głos przenika całego człowieka. Poszukiwanie dobra moralnego jest najintymniejszym dialogiem pomiędzy człowiekiem a Bogiem, dokonującym się w sanktuarium ludzkiego sumienia. Dobro to trwanie przy Bogu, pełnienie sprawiedliwości, umiłowanie życzliwości. Jeśli wolność jest poszukiwaniem i realizowaniem przez człowieka prawdy o samym sobie wpisanej w ludzką naturę, to ostatecznym celem i manifestacją odpowiedzialnej wolności staje się osiągnięcie dobra, a więc samego Boga i życia w Nim. Godność człowieka zostaje potwierdzona wtedy, gdy istnieje dobro absolutne, za którym warto w życiu się opowiedzieć i gdy wolność podąża za prawdą. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, w takim dniu jak dzisiejszy myślimy o miłości Ojczyzny, która zwie się patriotyzmem, która oznacza oddanie siebie jej dobru. Wyraźnie obecna jest w nauczaniu Kościoła, w doświadczeniach naszych narodowych dziejów. Człowiek wiary ma również świadomość, iż miłość do Kościoła oznacza włączenie się bez względu na osobiste konsekwencje w realizację jego zasadniczych celów, jakimi są chwała Boża, zbawienie człowieka i humanizacja życia.
I w jednym, i w drugim przypadku człowiek na serio traktujący swą miłość do ojczyzny i do Kościoła czyni z siebie dar. Nie szuka własnego interesu, ale zapomina o sobie, by służyć dobru społeczeństwa. Patriotyzm to wierność, przywiązanie i oddanie ojczyźnie z jej najwyższymi wartościami, a nie tylko kłanianie się chwilowej racji stanu. Nie można wszak nigdy kochać ze względu na strach. Niedawno przeżywaliśmy trzydziestą szóstą rocznicę śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, śmierci męczeńskiej. Był jednych, jednym z najwierniejszych synów ojczyzny i Kościoła. Dobrze rozumiał, z determinacją głosił związek między autentycznym patriotyzmem, odwołującym się do chrześcijańskich korzeni, określających narodową tożsamość Polaków, a społeczną posługą Kościoła. Warto po tych trzydziestu sześciu latach w nowej sytuacji społecznej, mającej także swoje zagrożenia, przeróżne trudności, wracać do tamtego nauczania, w którym z fundamentalnej prawdy o wielkiej, nadprzyrodzonej godności człowieka wyciągał wnioski dotyczące nie tylko życia widzialnego człowieka, ale także życia całej społeczności narodowej, ludzi żyjących nad Wisłą, w naszym kraju, w ojczyźnie. Uczył nas błogosławiony ksiądz Jerzy, gdy sumienie narodowe zawodziło, dochodziło do wielkich nieszczęść w naszej historii. Jednak gdy sumienie narodowe zaczynało się budzić, ożywiać się, to wtedy w domu ojczystym następowało odrodzenie, odrodzenie narodu. Podkreślał, hasło Bóg Ojczyzna było nierozdzielnym Elementem dla naszego, w naszym życiu, w naszym narodzie, w naszych dziejach zawsze potrafił polski lud ofiarę cierpienia łączyć z ofiarą Jezusa Chrystusa, aby dzięki temu zjednoczeniu nic się nie zagubiło, nic nie zginęło, ale by stawało się odżywczą substancją dla przyszłych pokoleń. To nadprzyrodzone rozumienie dziejów narodu polskiego było dla księdza, błogosławionego księdza Jerzego również źródłem siły duchowej, moralnej, a przez to troski o dobro naszej ojczyzny. A takim elementem istotnym tej troski błogosławionego księdza Jerzego była świadomość historycznej wielkości narodu polskiego, który, jak mówił, tyle wycierpiał w swej historii, który tyle odniósł zwycięstw, który wniósł tak wielki wkład do kultury Europy i świata, który wydał i wydaje tylu wspaniałych ludzi. I dlatego takim narodem poniewierać nie wolno. Ten naród udowodnił, że kolana zgina tylko przed Bogiem. Kochał ojczyznę i Kościół. Dobro pojmował i miłość wedle nauki Kościoła Ewangelii, nauki Chrystusowej, z miłości czynił dar z siebie aż do męczeńskiej śmierci. To właśnie dlatego wobec prawdy o Bożej miłości, jak to przypomniał święty Jan Paweł drugi we Włocławku, ostatnim jakby świadkiem jest właśnie błogosławiony ksiądz Jerzy. Choć zmieniły się czasy, ideologie i metody i głoszenia, katecheza błogosławionego księdza Jerzego, który umarł z miłości, jest nadal aktualna. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, niech historia Polski, którą dziś przywołujemy, będzie naturalnym źródłem nadziei, świadectwem siły oraz przykładem odradzania się narodu polskiego z naszego trudnego dziś, co daj Boże. Amen.